Stop! Czy wiedzieliście, że orki to nie wieloryby, a delfiny? I to największe z rodziny delfinowatych. Ale to dopiero początek niesamowitych faktów o tych fascynujących stworzeniach. Orki są jednymi z najbardziej inteligentnych zwierząt na świecie. Potrafią komunikować się własnym dialektem, który jest unikalny dla każdej rodziny. To jak różne akcenty w ludzkich językach. A myśleliście, że tylko ludzie mają kulturę. Orki przekazują sobie tradycje z pokolenia na pokolenie. Od technik polowania po ulubione trasy migracji. Każda grupa ma swoje zwyczaje. Wiecie, co jest naprawdę niesamowite? Orki śpią tylko połową mózgu. Druga połowa musi być aktywna, żeby mogły wypływać na powierzchnię i oddychać. To jak spanie z jednym okiem otwartym. Te niesamowite te ssaki mogą żyć nawet dziewięćdziesiąt lat, a samice pozostają w tej samej rodzinnej grupie przez całe życie. Są prawdziwymi mistrzami oceanów. Potrafią pływać z prędkością do pięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Jeśli spodobały Wam się te ciekawostki, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał po więcej fascynujących faktów ze świata zwierząt.